Dzień dobry, moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Donald Tusk wpadł w panikę. Po słowach Szymona Hołowni, które rozbiły koalicję od środka, premier miał po raz pierwszy od miesięcy zrozumieć, że jego misterna konstrukcja władzy zaczyna się walić. Rząd, który jeszcze niedawno szczycił się jednością i wizją nowoczesnej Polski, dziś tonie w chaosie, kłótniach i wzajemnych oskarżeniach. Marszałek Sejmu, dotychczas postrzegany jako lojalny sojusznik, wypowiedział Tuskowi posłuszeństwo i zapowiedział polityczne rozliczenie układów, które przez lata cementowały polską scenę polityczną. W kuluarach mówi się już wprost: Koalicja Obywatelska przestaje istnieć, a upadek rządu to tylko kwestia czasu. Początkiem końca okazała się sprawa, która miała pogrążyć Prawo i Sprawiedliwość, a ostatecznie uderzyła w samego Donalda Tuska. Chodzi o sprzedaż 160 hektarów państwowej ziemi na terenach przeznaczonych pod centralny port komunikacyjny. Inwestycję, która miała być symbolem nowoczesnej Polski, a dziś stała się synonimem przekrętu i politycznej hipokryzji. Choć premier z radością obarczał winą poprzedników, w audycie przygotowanym już przez jego własnego człowieka, Macieja Laska, nie znalazło się ani jedno słowo o tej podejrzanej transakcji. Powód? Nabywcami ziemi była rodzina sponsorów Rafała Trzaskowskiego, tych samych, którzy wpłacili ponad 130 tysięcy złotych na jego kampanię i hojnie wspierali jego polityczne inicjatywy. Zamiast przejrzystości mamy więc ciche zamiatanie sprawy pod dywan. A przecież to właśnie Donald Tusk przez całe lata pouczał innych o standardach moralności i konieczności walki z układami. Dziś to jego rząd chroni tych, którzy finansowali kampanię partyjnych towarzyszy. Prokuratura zajęła się sprawą dopiero wtedy, gdy dziennikarze zaczęli zadawać zbyt wiele pytań. I nawet wówczas premier zachowywał milczenie, jakby chciał przeczekać burzę. Ale burza dopiero się zaczyna. Wystarczy spojrzeć na stan samej koalicji. Jeszcze niedawno mówiono, że mimo różnic ideowych łączy ich wspólny cel – odsunięcie PiS od władzy. Teraz widać, że łączyła ich tylko chęć utrzymania stołków. Donald Tusk zbudował rząd jak domek z kart oparty na kruchych układach i pustych obietnicach. Gdy tylko jeden element się zachwiał, cała konstrukcja zaczyna się walić. Pierwszym poważnym pęknięciem był spór o związki partnerskie i zniesienie dwukadencyjności w samorządach. Polskie Stronnictwo Ludowe, które przez lata budowało swoje wpływy w lokalnych strukturach, zrozumiało, że grozi im utrata władzy w tysiącach gmin. Dla PSL-u dwukadencyjność to wyrok, tysiące wójtów, burmistrzów i prezydentów musiałoby odejść. Dlatego partia Władysława Kosiniaka-Kamysza poszła na układ z Lewicą. W zamian za poparcie dla związków partnerskich Lewica poprze zniesienie ograniczeń kadencyjnych. Cyniczny polityczny handel ubrany w szaty rzekomego kompromisu.
Donald Tusk nie protestował. Wręcz przeciwnie, sam poparł ten projekt, bo wiedział, że to cena za utrzymanie lojalności PSL-u. Jednak wtedy wkroczył Szymon Hołownia, który po raz pierwszy odważył się powiedzieć nie. Partia Polska 2050 ogłosiła, że nie poprze ustawy prowadzącej do tworzenia lokalnych sitw i mafijnych układów. W ten sposób Hołownia publicznie zakwestionował polityczny handel stołkami i naruszył świętą zasadę koalicji, zasadę milczenia wobec korupcji moralnej. To właśnie te słowa sprawiły, że Tusk stracił panowanie nad sytuacją. W jednym momencie przestał być liderem z autorytetem, a stał się zakładnikiem własnej koalicji. Hołownia zrozumiał, że jeśli chce przetrwać, musi się odciąć od upadającej Platformy Obywatelskiej. Wie, że rząd Tuska pogrąża się w chaosie i że wyborcy zmęczeni aferami będą szukać alternatywy. Dlatego zaczął dystansować się od najbardziej kontrowersyjnych decyzji, budując wizerunek rozsądnego reformatora, który mówi stop dla układów. W kuluarach mówi się, że Tusk wpadł w furię. Podczas jednego ze spotkań miał oskarżyć Hołownię o zdradę i o próby rozbicia koalicji. Ale fakty są nieubłagane. To nie Hołownia, lecz sam premier doprowadził do jej rozpadu. Jego pycha, niechęć do dialogu i obsesja kontroli sprawiły, że dawni sojusznicy zaczęli od niego odchodzić. Polskie Stronnictwo Ludowe już szuka nowych partnerów. Lewica zaczyna otwarcie krytykować politykę gospodarczą rządu, a Hołownia powoli przygotowuje się do samodzielnego startu w wyborach. Nawet wśród posłów Koalicji Obywatelskiej słychać głosy zwątpienia. Wielu przyznaje, że Tusk stracił instynkt polityczny, że nie rozumie nastrojów społecznych i że jego wizja Polski to już tylko pusty slogan. Tymczasem gospodarka tonie, rosną ceny, bezrobocie wraca, a nastroje konsumenckie są najgorsze od lat. Waloryzacja płac i świadczeń nie nadąża za inflacją, a rząd zamiast reagować zajmuje się wewnętrznymi kłótniami. Coraz więcej ekspertów mówi wprost. Obecna władza nie ma planu, nie ma strategii i nie ma odwagi, by powiedzieć społeczeństwu prawdę o stanie finansów publicznych. Donald Tusk próbuje ratować sytuację. Coraz częściej mówi o nowym otwarciu, o rekonstrukcji rządu, o przyspieszeniu zmian. Ale nikt już nie wierzy w te slogany. Polacy widzą, że za fasadą pięknych haseł kryje się chaos, nepotyzm i bezradność. Widzą, że premier nie panuje nad własnym obozem, że boi się własnych ministrów, że utracił kontakt z rzeczywistością. Nic dziwnego, że coraz częściej pojawia się temat przedterminowych wyborów. Tusk doskonale wie, że czas działa przeciwko niemu. Każdy miesiąc przynosi nowe afery, nowe spory i nowe porażki. W sondażach Koalicja Obywatelska utrzymuje się jeszcze powyżej 30%, ale to tylko kwestia inercji.
Gdy sytuacja gospodarcza pogorszy się jeszcze bardziej, ten wynik zacznie gwałtownie spadać. Dlatego premier ma w planie desperacki ruch, rozpisanie wyborów na wiosnę przyszłego roku i stworzenie jednego szerokiego bloku przeciwko prawicy. Jednak Hołownia już zapowiedział, że w takim układzie nie zamierza brać udziału. Jego partia nie wejdzie w sojusz, który w oczach opinii publicznej staje się symbolem cynizmu i obłudy. W ten sposób koalicja 13 grudnia, jak zaczęli ją nazywać przeciwnicy, zaczyna się sypać. Zamiast wspólnej wizji interesy, zamiast odpowiedzialności kalkulacja, zamiast reform walka o przetrwanie. I choć premier wciąż próbuje grać rolę silnego lidera, coraz wyraźniej widać, że jego władza opiera się już tylko na strachu i lojalności wymuszonej groźbą utraty stanowisk. Szymon Hołownia tymczasem rośnie w siłę. Jego sprzeciw wobec zniesienia dwukadencyjności w samorządach symboliczny moment, punkt, w którym mit o jedności rządzących przestał istnieć. Wystarczyło jedno stanowcze nie, by zburzyć pozory harmonii. Od tej chwili każdy z partnerów koalicji gra już tylko na siebie. Donald Tusk wpadł w rozpacz, bo wie, że nie zdoła już posklejać tego, co się rozpadło. Próby zastraszania Hołowni czy kupowania lojalności PSL-u przyniosą tylko odwrotny skutek. Im mocniej premier będzie naciskał, tym szybciej jego sojusznicy będą od niego uciekać. Rząd Donalda Tuska dogorywa, a Polacy coraz częściej pytają, co dalej? Czy wiosną czekają nas przedterminowe wybory? Wszystko na to wskazuje. Nawet prezydent Karol Nawrocki nie pozostawia złudzeń, zawetuje każdą ustawę, która będzie próbą umocnienia władzy obecnej koalicji. W historii polskiej polityki wiele rządów upadało z powodu afer, konfliktów czy ekonomicznych błędów. Ale ten rząd przejdzie do historii jako ten, który rozpadł się z powodu własnej pychy i zdrady ideałów. Donald Tusk chciał być architektem nowoczesnej Polski, a stanie się symbolem politycznego chaosu i rozpaczy. I choć wciąż będzie próbował przekonywać, że wszystko jest pod kontrolą, prawda jest brutalna. Jego czas się kończy. Moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.